Dlaczego Neymar przyniósł głośnik na finałowe spotkanie z Bayernem Monachium? Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat o Robercie Lewandowskim, który nie weźmie udziału w zgrupowaniu reprezentacji Polski. Jeden defensor Manchester United Victor Lindelof zatrzymał złodzieja, a drugi Harry Maguire stanie przed sądem. Luis Suarez niechciany w F C Barcelonie, gdzie w kolejnym sezonie zagra Thiago Alcantara, wymowne słowa Hansiego Flicka, a na sam koniec o Realu Madryt, który nie kupi tego, kogo chciał. Totalnie nie mam pojęcia, co zrobiliście pod wczorajszym filmem. Na ten moment ponad sto pięć tysięcy wyświetleń, prawie dziesięć tysięcy łapek w górę i uwaga, szesnaste miejsce na karcie na czasie. Po prostu mega dziękuję. Ta piłka ze wczorajszego konkursu leci do naczelnego lisa, ale postanowiłem nagrodzić jeszcze dwie inne osoby, Kaczy dziewięćdziesiąt pięć oraz Piotra Michałowskiego. Panowie, te piłki wysyłam do was. Kanały zwycięzców na YouTube już sobie zapisałem, więc napiszcie po prostu do mnie na tego maila w celu odebrania nagrody. A poza tym tylko wczoraj dołączyło do nas, uwaga, tyle osób. I jeszcze raz mega dziękuję. Teraz oficjalnie ten sezon już się zakończył. Robimy przerwę do weekendu, prawdopodobnie w niedzielę, no być może w sobotę, ale raczej w niedzielę, kolejny film. Ale na ten czas zapraszam was do obserwowania mnie na Instagramie. A teraz przejdźmy do filmu. Robert Lewandowski po wielkim sukcesie w tym sezonie, w trakcie którego wygrał w zasadzie wszystko, jak każdy inny człowiek potrzebuje odpoczynku. Lewy nie pojawi się na zgrupowaniu kadry i nie wystąpi w spotkaniach w ramach Ligi Narodów. Zabraknie go w meczach z Holandią oraz Bośnią i Hercegowiną. Tak powiedział trener naszej kadry Jerzy Brzęczek. Przede wszystkim chciałbym serdecznie pogratulować Robertowi wielkiego sukcesu, jakim jest niewątpliwie wygranie Ligi Mistrzów oraz zdobycia korony Króla Strzelców tych elitarnych rozgrywek. Wspólnie z Robertem Lewandowskim uznaliśmy, że to dla niego najlepszy moment, aby mógł dłużej odpocząć fizycznie i psychicznie po tak wyczerpujących rozgrywkach. Dlatego też nie weźmie udziału we wrześniowym zgrupowaniu, tym bardziej, że przed nim i przed nami kolejny intensywny sezon, który zakończą jakże ważne dla nas Mistrzostwa Europy. Trener zdecydował się jednak na powołanie kilku debiutantów. Na szczęśliwej liście Brzęczka znalazł się Sebastian Walukiewicz, Jakub Moder czy Michał Karbownik. Neymar oprócz tego, że jest oczywiście genialnym piłkarzem, to jest też znany z dziwnych zachowań, ale nie tylko na boisku. Przed finałowym meczem Champions League Neymar, wysiadając z autobusu, miał ze sobą sporych rozmiarów głośnik. Jednak nie był on tylko rekwizytem do efektownego wejścia, gdyż faktycznie z niego leciała muzyka. Neymar czekającym na niego dziennikarzom zaprezentował kilka tanecznych ruchów. Widać było, że jest w dobrym humorze i zamierza wygrać ten mecz. To się jednak nie udało. Jednak czy ta muzyka nie była w pewnym rodzaju sposobem, aby pokazać, że jest okej, że nie jestem zdenerwowany, czuję się dobrze i idziemy na boisko zjeść Bayern Monachium. No ciekawie, jaki był w tym cel Neymara.
Jednak nie jest to już pierwsza sytuacja, gdzie Neymar głośno słucha muzyki przed meczem. Podobne zdarzenie mieliśmy nawet w tym roku, gdy P S G mierzyło się z Borussią Dortmund. Brazylijczyk również wtedy głośno słuchał muzyki, no ale głośnik był zdecydowanie mniejszy. Jednak po niedzielnym meczu humor Neymara na pewno opuścił. I oczywiście teraz ja się z niego nie śmieję, bo chłop osiągnął to, o czym ja mogę tylko pomarzyć. I tak po ludzku jest mi go naprawdę szkoda, bo na pewno bardzo zależało mu na tym zwycięstwie. Jednak ma on przed sobą jeszcze kilka lat kariery i kto wie, może za rok wzniesie puchar Champions League, tak jak w niedzielę zrobił to Robert Lewandowski. A co do tego głośnika, dajcie znać, o co Neymarowi mogło chodzić. Obrońcy Manchester United Victor Lindelof i Harry Maguire ten sezon mogą zaliczyć raczej do takich przeciętnych. Nie byli oni monolitem linii obrony, a kilka kuriozalnych błędów choćby w ostatnim meczu z Sevillą doprowadziło do tego, że na półfinale pożegnali się z Ligą Europy. O Angliku było, a w zasadzie to nadal jest głośno, niestety za sprawą niedokonań na boisku, ale za bójkę w jednym z greckich pubów. Miał uderzyć policjanta, trafił do aresztu, a teraz za swoje czyny ma odpowiedzieć przed sądem. Piłkarz przyznał się do zarzucanych mu czynów, wyraził skruchę, ale według angielskiej prasy grożą mu nawet trzy lata więzienia. Kary jednak może uniknąć za wynagrodzenie, jakie płaci mu Manchester United za nieco ponad trzy dni, a to jest około dziewięćdziesiąt tysięcy funtów. Takie jest prawo, jak masz kasę, możesz znacznie więcej. Przejdźmy teraz do Victora Lindelofa, bo on w przeciwieństwie do swojego klubowego kolegi ma się czym pochwalić. Wczorajszego dnia Szwed zatrzymał złodzieja. Zauważył, jak mężczyzna wyrwał dziewięćdziesięcioletniej kobiecie torebkę. Ruszył za nim w pościg, złapał go, obezwładnił, oddał starszej pani torebkę i poczekał na przyjazd policji. Świadkowie tego zdarzenia potwierdzają, że był to gwiazdor Manchester United. Powiedział o tym sam policjant, jednak w oficjalnym komunikacie nie ma o nim ani słowa. Może sezonu najlepszego nie miał, ale takie zachowanie należy docenić. W Hiszpanii tym razem jest głośno, ale za sprawą Luisa Suareza. Hiszpańskie media podają, że Luis Suarez, podobnie jak ostatnio Leo Messi, ma być wściekły. Jednak Urugwajczyk ma pretensje do nowego trenera Barcelony, czyli Ronalda Koemana, a nie do zarządu klubu. Jak możemy przeczytać, Koeman miał powiedzieć Suarezowi, że nie widzi go w składzie Barcelony i na tym rozmowa się skończyła. Bez żadnych wyjaśnień czy choćby podania jakiegokolwiek powodu, dla którego tak uważa. I właśnie to miało rozłościć Urugwajczyka, ponieważ jego zdaniem został on potraktowany jak zwykły piłkarz z podrzędnego klubu, a nie jak gwiazda Barcelony. I tutaj naprawdę nie ma co ukrywać, ale Blaugrana na pewno bardzo dużo mu zawdzięcza. Swoje umiejętności pokazał choćby w ostatnim meczu z Bayernem Monachium, kiedy to oszukał obronę Bawarczyków i zdobył gola na cztery do dwóch. Jak potoczą się jego losy, przekonamy się wkrótce. A co do F C Barcelony, to ostatnio przeglądając internet natrafiłem na wiele opinii, które twierdzą, że przyczyną takiego stanu rzeczy, jaki teraz panuje na Camp Nou, jest właśnie Leo Messi. Wiele kibiców Barcy sugeruje, że dopóki Argentyńczyk nie odejdzie z klubu, to nic się nie poprawi. Wynika z tego, że to właśnie w nim upatrują problem, jaki istnieje od dobrych kilku lat. I zastanawiam się, co wy sądzicie o tej tezie, bo na pewno tutaj są kibice Barcelony. Zgadzacie się z nią, czy macie wręcz odmienne zdanie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu.
Wygląda na to, że Liverpool będzie musiał poszukać kogoś innego na miejsce Thiago Alcantary. Dziennikarze po finałowym meczu Champions League zadawali mnóstwo pytań Hansiemu Flickowi, a jedno z nich dotyczyło hiszpańskiego pomocnika i jego odejścia z klubu. Po pytaniu, czy był to ostatni mecz w barwach Bayernu Monachium, trener odpowiedział: nie, powiedział mi, że zostaje w klubie. A potem wszyscy byli w szoku, bo chyba takiej odpowiedzi nikt się nie spodziewał. Jednak po chwili Hansi Flick podziękował Hiszpanowi za wspólną grę, ale dodał też, że ani on, ani Thiago nie wiedzą jeszcze, co przyniesie przyszłość. No cóż, jeżeli Thiago wybierze Liverpool, to na pewno będzie miał przed sobą wiele nowych wyzwań, bo jak dokładnie wiecie, angielska piłka różni się nieco od niemieckiej. Ale jeśli zdecyduje się zostać w Bayernie, to może napisać jeszcze piękniejszą historię. W ostatnich meczach Bayernu był zdecydowanie kluczową postacią tej drużyny, mózgiem środka pola, który decydował o kierunku gry. Należy zaznaczyć, że Liverpool jeszcze nie dogadał się z Bayernem Monachium co do kwoty transferu. Gwiazda Południa ma żądać około trzydziestu milionów euro, a The Reds daje około połowę tej kwoty. Mino Raiola, czyli piłkarski agent, trzęsie światem piłki nożnej. Wypracował sobie taką opinię, że nie jest lubiany przez wiele klubów, szczególnie przez swój niewyparzony język, gdyż często mówi bardzo ostro o klubach, w których grają jego klienci. Na pewno nie ma dobrych relacji z Manchesterem United. W biografii Sir Alexa Fergusona było napisane, że gdy tylko Ferguson go zobaczył, to od razu za nim nie przepadał. Został on wtedy agentem Paula Pogby, który miał namówić go na transfer do Juventusu. Raiola jednak w tym okienku transferowym nie przeprowadzi wielu transferów. Erling Haaland, który jest jego klientem, pozostanie w Borussii Dortmund, a Paul Pogba nie odejdzie z Manchester United. Pogba zostanie w Manchesterze United, jest w centrum bardzo ważnego projektu sportowego, a poza tym w ostatnich latach klub nawet nie chciał rozpoczynać jakichkolwiek negocjacji w sprawie transferu. Haaland to wielka strata dla tych, którzy nie zdecydowali się na niego wcześniej i jednocześnie wielkie marzenie dla tych, którzy chcą go teraz sprowadzić. Tego lata na pewno nigdzie nie odejdzie, jest mu dobrze w Dortmundzie. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam do zagrania razem ze mną w grę Football Team. Link do rejestracji znajduje się w opisie tego filmu, a jeżeli z niego skorzystacie, dostaniecie bonus na start. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!